Na początku września Erasmus Student Network razem z Biuletynem Informacyjnym Studentów zastanawialiśmy się, w jaki sposób mamy kontynuować naszą współpracę. Doszliśmy do wniosku, że same artykuły to nie jest wystarczające. W programie Wszystko na temat Ameryki Łacińskiej, na temat programu Smile, będzie można się dowiedzieć, w jaki sposób wyjechać na wymianę, czy też praktyki studenckie do Ameryki Łacińskiej.
Chcemy tak naprawdę pokazać, jak łatwo jest wyjechać do takich krajów jak Ameryka, jak Azja, że są projekty, które faktycznie działają i że można się w ten sposób rozwijać.
Proszę Państwa, my już czekamy za tymi drzwiami, oni już są. Jesteśmy bardzo zniecierpliwieni, słychać już pierwsze głosy.
Nazywam się Magdalena Tyszer. Ameryka Łacińska, jak wiadomo, jest troszeczkę dla nas mało dostępna. Ciężko wyjechać tak samemu bez zorganizowanej wycieczki, a praktyki studenckie, dofinansowanie, no to była dla nas duża okazja za mniejsze koszty.